Już siemanko, z tej strony odpalony Oliwier. Dzisiaj gramy w BeamNG Drive. Oczywiście wybierzemy sobie tą mapkę. Ja kiedyś dotarłem tu po takich górach. To było strasznie trudne. Dobra, weźmy sobie tu, albo gdzie. Widzowie, napiszę w komentarzu. Eee, dobra, znaczy nie musicie już. Dobra, e, tutaj robimy tak. Tak. Tutaj trochę tak. Felgi, felgi, teraz samochód. Ogólnie ja nie jestem zdolny, bo trzeba tak, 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 tak. A w ogóle tutaj może jest sposób na rysowanie gór. Tyk, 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 tyk. No. Weźmiemy sobie szybkie auto. O! Dobra. Działa. Dobra. Tutaj tak. E, weźmy sobie widzowie, widzowie. O, te auto. My też odkry... Y, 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 odkryłem, że jak szybko, tak szybko, szybko, szybko wjadę, to że zniszczy się. Znaczy tak się będzie palić. Jezus. Jedziemy. Dobra, widzowie, tutaj tak. Oj, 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 oj. Oj, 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 silnik nam odstaje, widzowie. Dobra, jedziemy. Oj. Jednak nie jedziemy. Dobra, jedziemy. Dobra. Teraz spróbujemy wyskoczyć. Udało się. A potem, jak nie nagrywałam odcinka, to się nie udało, tylko normalnie auto się zapaliło, bo tak o coś się tak zaciągnęło, to ja będę szybciej jechać. Cofam. O, co się tu dzieje? Nie chcę takiego. Bo jest takie zwykłe. O tak. Co z tego, że nie widać ile na godzinę jadę.
To jak to auto wygląda? Sobie? No bardzo niesprawnie. Ale można chociaż jeździć. O, patrzcie, coś tam jest. Wy, wy może nie widzicie, ale ja widzę. O, o. Ja bardzo lubię dachowanie, widzowie. Dachowanie to moja najbardziej ulubiona rzecz w wypadkach. O! O nie! Jezusu! Dobra, naprawiam się. Jadę. Jezu, nie! Dobrze. <clears throat> Nic z tego auta nie zostało. Dobra, jadę. A jedziesz. Nie wiadomo ile na godzinę, ale jedziesz. Ja jeszcze w ogóle żyję? Hmm, powiedziałbym, że nie. Dobra. Dawaj. Odpalaj. Dobra. Zobaczmy, jak to wyglądało. Dobra, w sumie. Niedługo dwieście. Patrz. Wiem, że jeszcze trochę jeszcze.
Zagapiłem się na licznik. Widzowie, ja się zagapiłem na licznik. Rozumiecie to? Bo, bo można się zagapić na licznik i zrobić wypadek. No dziwnie to wygląda. Dobra, widzowie. Jak widać, tego się nie da teraz zrobić, ale potem się tam muszę obrócić. Dobra, jadę. Widzowie, spróbujemy największą. Dobra, widzowie. Już szybko jedziemy. Strasznie szybko. Ko. Najdziwniejsze, że w ogóle działa to auto. Dobra, jedziemy. Jadę najszybciej, jak umiem. No nie, szybciej bym jechał nawet. Dobra. Jo, poleciałem! Ale się dach ucierał. Ale się o dach uciera, ucierałem. Rozumiecie to, widzowie? Dobra. Tak wygląda te auto. Po zniszczeniu. Weźmy teraz te. Tylko takie. Będzie w czarnym kolorze. Czarny. Wiecie. Taki na luzie. Na luzie. O, ale ładnie wygląda. Nie, ja chcę sobie... Wiecie, to jest auto takie spokojne. Mogę tak powiedzieć, że jest spokojne. Aż tak szybko nie jedzie. Ale tak szybko się nie rozpędza. Tak jak tamte. Jezu, ale się ślizga! Jak się ślizgał chłop. I strasznie się chłop ślizgał. Strasznie.
Tu spojrzanymi, tu spojrzanymi, tu spojrzanymi, no nie wiem jak to mam powie, wie, wie, wiedzieć. Słuchajcie, widzowie, kamień nam to się oderwał. Tak zaciągnął. Lurę. Ru, rurę. Lurę nam. Chyba sobie ja robię. Nie. Maria. No to się nie da jeździć. Znaczy da się, ale trudno. B M W. Dobra. O nie, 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 nie. O, ale odpalił jakoś. A, u. Bardzo ładny licznik, proszę pani. Może mi pani taki kupić? Nie, nie mogę, bo mam za mało pieniędzy na koncie. A ile? Dwa złote. O nie, to jakieś szaleństwo. Dobra, widzowie, jedziemy. Trzeba zatankować. Otwierać, otwierać, otwierać. Kurczę, nie otwierałem. Dobra. A, tutaj można naprawić auto. Już przecież było otwarte. F B I, F B I. A nie, nie było. Dopiero teraz otworzyli. Dziwne. Au, au. Do mojego auta to szkodzi, nie! No lepiej pal gumę, ale się rozwalę. I sobie kupię nowe auto, nie takie starocie. Zobaczmy, widzowie, jakie by sobie tu kupić. Ja w ogóle się dzisiaj widzowie nie wyspałem. Cicho tam. Cichosza, cisza nocna. O, właśnie, cisza nocna. Dobra, pomyślałem, że będziemy tak autem jeździć. Kupiłem sobie takie, nie no, że to ja nie kupiłem, po prostu można sobie wybrać.
Szybciej może jeszcze. Jadę z tym. Dobra, widzowie. Jedziemy po ścianie. Prawie. Co się tu stało? Jakie ładne lądowanie. Będzie powtórka w zwolnionym tempie. Ale dobra, jedziemy. Oj. Jak się w ogóle odepchnął. Wy co, zauważyliście to? W ogóle... Ej, to znikło. Znikło. Ej, dobra. Ja to słyszę. Mm. Cisza. Dobra. Jedziemy. Na pewno. A nie, bo zgasło. No tak. No. F B I, F B I. Ju. O! Weź stąd wyjedź. Janusz. Janusz. Proszę cię. Nie zostawiaj mnie. Bo ja. A, a, a. E, e. Dobra. Dobra, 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 dobra. Stój, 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 stój. Jedziemy. Głowa, o nie. Dobra. Jedziemy. Albo dobra. Zjadę. Co się tu? Będzie powtórka. Będzie w zwolnionym tempie to pokazane, jak on jechał po ścianie. Ale dobra, widzowie, tym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapeczki w górę, więc cześć!